Tak, dobra, nazywam się Wiktoria. Właśnie zdałam egzamin na kategorię B i jeździłam z Justyną. Jestem mega zadowolona i serdecznie polecam kursanta <laughs> i Justynę jako instruktorkę.
Super. Wiem, że przed sekundką to było, bo się spotkaliśmy na dole, tylko powiedz mi, jak długo na egzaminie jechałaś?
Już z 27 minut, coś takiego.
Aha.
Także czas został skrócony
To, no.
A, no czyli było na dobrym poziomie.
ustawowy u egzaminu.
A teraz tak, mamy zmianę organizacji ruchu i jak wyjechałaś z ośrodka egzaminacyjnego, to pojechałaś w prawo czy w lewo?
Mhm. W sensie.
Z Ziębickiej w prawo pewnie, tak? W prawo i później już przez tą drogę taką z Armii Krajowej prosto przejechałaś i skręciłaś w prawo, tak?
No tak.
W Armii?
Tak, tak, no.
A, to dobrze. No to takie trochę tam nie bała się, że jakieś błędy popełnić?
Nie, nie, nie.
Było okej.
Nie bała się,
A jeździły się tam?
Nie, bo wczoraj.
bo miała to wszystko przećwiczone.
<laughs> Tak.
<laughs>
Aha, o, to
Wczoraj. No.
Wczoraj i w piątek,
super.
W piątek, tak.
tak.
No to jeszcze, o, no to bomba, to ważne. I później co dalej? Jak jechałaś? Bo jestem ciekawy właśnie, bo to jest duża zmiana organizacji ruchu.
No, nie no, później normalnie na Brochów jechaliśmy.
Mhm. Czyli znak stop po drodze, później pod tym wiaduktem i tak dalej, tak?
Tam. Tak, tak.
Tam to wszystko?
Tak, tak.
No, mhm.
No tam miałam zawracanie po lewej stronie, później parkowanie prostopadłe po lewej stronie, zawracanie na rondzie i w sumie to wszystko.
Aha, i powrót. No tak, no bo jak to w sumie 40 minut, to faktycznie to tak musiało.
Tak, i powrót. I wracaliśmy.
27 w zasadzie.
27 w ruchu drogowym, plus plac, no tak, no super.
Tak. No to łącznie tak.
Coś takiego. Tak maks pół godziny w ruchu drogowym było, więc szybko.
No to fajnie. No to rewelacja. Nie, egzaminator czy egzaminatorka?
Egzaminator.
Egzaminator nie miał jakichś tam problemów, nic?
Nie, nie, bardzo przyjemny.
Tak?
Tak, no.
No.
Miły, fajny.
Także jeżeli są umiejętności, to egzamin nie sprawia tak żadnego problemu.
Jazda na poziomie, to nie ma się czego czepiać. Nie ma się czego czepiać.
No.
Super, gratuluję Ci jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia, gumowych drzew.
Wikuś, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Powodzenia, super.
Dzięki.
Wikuś, pamiątkowa koszuleczka dla Ciebie.
Dziękuję serdecznie.
Trzymaj, proszę Cię bardzo.
Tak, na pewno się przyda.
Tak.
Będziesz nas mile wspominać, mam nadzieję, Justynkę.
Na pewno,
To na pewno.
Także to... <laughs>
na pewno. Justynki to mi będzie brakować i jazdy z nią. Naprawdę było świetnie.
No to się cieszę.
Dziękuję Ci bardzo.
To jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Dziękuję.